Widzowie!
Dobra, ja też z wami.
No, nagrywamy dzisiaj z moim bratem i kuzynem.
Ja już wchodzę i tak się
Tak, gramy w Dust Trip. Zobaczymy, gdzie uda nam się dojść. I więc bez przedłużania czekamy też na mojego brata. No i będziemy zaczynać odcinek. Jeśli chcecie mnie dodać do znajomych, to moja nazwa to jest Kantrack Pro, wszystko z małych. O, widać małpa Kantrack Pro. Dobra. Czy mój brat już jest? Jesteś?
Nie. No nie chcę mi Roblox odpalić.
Serio? To chyba ten moment czekania będę musiał wyciąć.
Ej, naprawdę nie na Robloxa i... Daj mi
No to poczekamy. Ja wam wytnę.
Myszka nie działa!
Ja wam to wytnę, to czekanie na niego. Dobra.
Ja już chodzę.
Dobra. Mój brat chodzi. Mój kuzyn już jest. Pokaż się. Tu jest. On gra na konsoli. Mój brat gra w... Co gra? Na komputerze, a ja na telefonie. Zobaczymy.
No to możemy...
I bracie, już wiem, co robią Grow Bread Wars. Grow Bread Wars daje ci codziennie jeden free revive.
Co robią te bajki?
To są za darmo revive. Jeśli zginiesz, to się odrodzisz. Ja mam już 5 free revive'ów.
Serio? Ale to jest mega OP.
Czyli dołączacie do jej grupy, żeby w razie czego się odrodzić. Codziennie macie. Ja już mam 5 free revive'ów.
Czyli jak będziesz grać 30 dni, to będziesz mieć 30 darmowych rewolwerów.
O! Ale to jest co dzień.
No.
Czyli 30, no tak. Ja mam już 5. Dobra, mój brat tu jest już.
Ja jeszcze, no mnie jeszcze ładuję. A, no to dobra.
No co tak. Jesteś już?
Ale
Dobra, to ja już chodzę do jednego z tych. Ustawiam 3 graczy i wejdź. No i lecimy.
ja kieruję jak coś.
Mój brat kieruje.
Bo jak gram na komputerze, a jak wiem, na komputerze jest najłatwiej kierować.
Mhm, dobra.
Ale bez takich wygłupków dzisiaj.
Przy okazji zostawcie suba, lajka i napiszcie komentarz.
No, napiszcie.
Czy wam się podoba nasza seria z tego lub...
Tak, i jeszcze jedziemy Do 3000 metrów.
Mhm. Jeśli pod tym filmem będzie 150 lajków, to postaramy się dobyć do 10 tysięcy metrów.
No to dla nas to takie ciężkie trochę.
No, dla nas to jest trochę ciężkie. Ale i we trzech nam damy radę.
Albo to w tym odcinku to dam radę.
Możliwe. I widzowie, subskrybujcie, żebyśmy mieli 50 subów. Przez to będę nagrywał z wami live. Będziemy mogli grać aż w 10. Kuzynie.
Bądź nawet będziemy robić top model.
Kuzynie, jak tam ty idź po silnik i chłodnicę. Dobrze? Może się odzywać.
Ty masz przecież chłodnicę.
A, no to idź po silnik. Nie musisz się wstydzić, możesz gadać.
Nie mogę przyczepić tym no i co?
Ale nie, nie nie.
Możesz, możesz.
Koło mi się baguje w tym po drodze.
To musisz zrobić takiego double clicka, żeby od razu wyciągnąć i od razu włożyć.
Aha, i teraz koło robi.
Mam Mam już silnik.
Chodź. No to zostaw, to ja tam zaraz... O, jest.
Dobra, dobra, dobra.
Anna, włóż silnik, zanim ja wleję paliwo, bo wiesz jak Antoś zacznie...
Ja już idę po lampy, dobra?
Lampa już jest.
Nie, bo lampy się nie da.
Antoś, przyjdź po gąbkę, żebyśmy to umyli.
Dobra.
Dobra, w sumie chłodnica jest.
Co tu jest?
No to umyjmy się tu.
A silnik masz?
Tak, dobrze.
Dobra. No to refiluję.
Daj gąbkę, daj gąbkę.
Czekaj, na razie.
Nie przechylać, bo teraz leję paliwo.
Daj gąbkę tu.
Czekaj.
A, daj, tu.
Co się baguje? O.
Zamknij.
No wiem, ale klikam i nic nie ma.
Nie udawaj, bo już wiemy, że to się
Nie.
Bierzemy kanister w razie jakbyśmy...
Ty umiesz klikać. Ja sobie zrobię mecz piłką, nie, gąbką.
<laughs>
Dobra, to...
Lepiej zamknę ten zawór, bo jeszcze piorun strzeli, nam przechyli i wyleje się.
No, lepiej chyba. Bierzmy co nieco, dobra, i lecimy.
Bierzemy gąbeczkę.
No może.
Jak będziemy mieli burgerka, to umyjemy.
Ty bierzesz burgera, to ja sobie wezmę banana, jabłko, a mój kuzyn weźmie sobie chlebek.
Chlebek.
Dobra.
A kto wziął tutaj obraz?
Nie wiem, może by spadło. Dobra, to ja już siadam.
Ja sobie w sumie przyczepię, bo nie wiadomo, jak będzie z jedzeniem później. Więc trochę mi nie wziąłem tego burgera na ten.
Ściągnąłem ręczny.
Tak, Bo nie mogę drzwi zamknąć.
Ja tam uważam na drzwi. Jak nie mogę po prostu zamknąć?
Chodź, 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 chodź.
Czekaj, gąbkę.
Dobra, chodź, chodź, chodź. Zamkniemy, zamkniemy, chodź.
Dobra, czekaj.
W sumie, kuzynie, ty wejdź, a ja zamknę za ciebie. Ty usiądź sobie.
Usiądź.
Dobra, i wyruszamy. Ściągnąłem ręczny już.
Dobra, weź drzwi.
I wyruszamy.
Fajne widoki, czerwone.
No.
Jest włączone?
Co?
Jest włączone?
No.
Czekaj.
Po co wysiada?
Bo nie jedzie.
Serio?
Adaś ma ten sam bug, co ja na telefonie.
Poczekaj, popchnę trochę. Możliwe, że się przybagowało.
Mi się zawsze baguje.
No jedź.
Kto szuka domów?
No będziemy się ogólnie rozglądać.
No właśnie. Nawet jakby był jakiś... Czemu tak cicho?
Bo mi się ręka baguje, że cały czas mi leci do tyłu.
Może będziemy robić Może będziemy robić odcinek.
Mi też właśnie na telefonie. Co tam leży? Albo skała, albo jakiś ten. Albo paliwo. Ale raczej skała.
Może będziemy robić odcinek jakieś części dłuższe, gdzie będziemy dużo robić części, ale na 300 metrach już doma?
Dom! Dom! Aha.
Wulkanik jak nie.
To zgaś silnik, to poczekamy, jak minie ta susza już.
Myślę.
Bo chyba w samochodzie bezpieczniej. Zaciągnąłem ręczny.
Jest silnik?
Chyba jest wyłączony.
Czy jak coś...
Hmm?
Jak jest
Wysiada.
Musisz chyba kliknąć na drzwi.
pustynia, to tak coś nie no rzeczywiście.
Ile tu trwa około?
No, 2, 3, 5, 5. Ale ta kamerka to chyba tobie do tyłu leci.
No.
No.
Aha, i mutant nade mną stoi jak coś.
No to będziemy musieli zrobić taki szybki myk. Ktoś odgania, jeden lutuje.
Kto odgania?
Ej, bo my tu tracimy jedzenie, może by zobaczyliśmy, co tam jest.
Dobra. Ja będę odganiał, wy szybko lutujcie. Ej, zbagowany jest. Nie ma agro.
Chcesz chleb?
Ała!
Kuzynie, uciekaj.
Mamy żarta, bierz żarta! O, dobra.
Czekaj, ja przeczytam go jakiś...
Ja szukam czegoś dobrego.
Zostaw mnie! Ała!
Peter, odejdź, mamy za plecami! Wyjdź!
Ała!
Nie, ja ginę.
Wyjdź! One nie wyjdą, one nie wyjdą!
Ale tamten!
Adam! Z tyłu! Szybko!
Odpaliłem?
Ja też próbuję, ale tego się nie da odpalić.
Da się!
Ała!
Ja ginę!
Odpalone!
Serio?
Tak! Ała! Jeden idę. To drugi.
Teraz tego wysadź. Dobra, wysadź, a ja będę się kręcił obok niego.
Ten! Tylko nie mnie! Do mnie! Uwaga, Antek! Chodź go. Dobra, Antek, wejdź do auta! Wejdź do auta, wejdź do auta, wejdź do auta! Dobra, jest. Stój na aucie!
Czekaj!
No! Wejdź! No wejdź do auta, nic ci nie zrobi!
Do auta! Byle jakie miejsce! Nawet moje usiądź!
Byle gdzie!
Czekaj! Bo ja nie umiem tak szybko klikać.
A.
On mnie wreszcie zostawi?
Ja widzę lepszą chłodnicę.
Ale dlaczego tu jest kula?
Mam 15 łata.
Aha, ja przez przypadek wylałem wszystko. Ale ja i tak nic nie mam.
On do garażu nie wejdzie. Nie wejdzie.
Ja szukam czegoś do...
Ej, co to?
Nie, teraz ja szukam czegoś do zniszczenia.
Tam! Kacper!
Ja szukam coś, żeby go zniszczyć. Dobra, ja go gdzieś odgonię może.
Ej, silnik!
Nie bierz silnika, my mamy silnik.
Dobra, aha.
Ej, czy to jest siekiera?
Nie wiem.
Jest!
Ma?
No.
Lej go, lej go, lej go, lej go.
Tylko ja nie wiem, jak się z siekiery korzysta. O!
Ej, dlaczego tu leży paliwo? Mamy dwa paliwa. Bierzemy? Mam karabin!
Gdzie?
No!
O, pokonałem go.
Ale ma pistolet!
No to czemu nie braliście wcześniej?
Zostaw go, zostaw, zostaw!
To jest chłodnica?
Zostaw!
Czekaj, mogę ja?
Ale ty nie, bo możesz nim strzelić!
Ale co?
Zostaw go!
Ale co chcę strzelać?
Nie wiem, bo on strzela pistolet, zaraz wystrzela całą magazynek.
Nie.
Puść, puść!
Dobra, puszczam. Bierzemy do samochodu.
Ja przyczepię do dachu i zbierę nasze rzeczy tylko. Daj się tą chłodnicę. Dobrą.
A kanapę bierzemy?
Nie wiem. Dobra, ja biorę jeszcze tą chłodnicę i możemy chyba jechać.
Hmm. Ej, a taki kołek, co można chyba wbijać?
Dobra, tu nic nie ma, możemy jechać.
Ale to taki kołek do wbijania jakby.
Mam 0,3 litry gazu, więc wleję.
Mi się chyba nie widzę.
A to jest piwo?
Dobra, wsiadamy i lecimy.
Poczekaj, bo ja mam 0,3 tego.
A ja mam trzy paliwa.
Ej, a zjedzcie co nieco, co nie potrzebujecie.
Nie ruszę samochodem, bo wlewam gaz. Okej.
Ej, mamy trzy baki.
Ale niektóre już są dwa puste.
Dobra, wsiadamy i lecimy. Wsiadać i lecimy.
Dobra.
Ja tylko sobie zjem jakiś chlebek.
Pizza, pizza tam była.
Dobra, gdzie są te wszystkie chleby?
Pizza jest na dachu, w sklepie pizza.
Dobra. A kuzynie, ty brałeś te chleby?
No.
Nie. No ja zjadłem chleb, ale mam połowę chleba.
Masz pizzę, masz pizzę, masz pizzę.
A ile zjadłeś?
Co?
No jeden co...
Zaśmienie, jedziemy, zaśmienie, jedziemy.
Albo noc.
Zaśmienie.
Zaśmieję, no. I ja nic nie widzę. Włączyłeś lampę?
Zobacz, nie da się. Nie da się chyba.
Poczekaj. Nie ruszę samochodem, to ją wezmę.
Ja wchodzę na dach.
Nie wiem, włączona jest, ale nie wiem, czy coś to daje.
Dobra, wsiadać i lecimy.
Antoś jesteś?
Czekajcie, bo mamy drzwi ten.
Dobra, już poszło.
No,
Wsiadać, jedziemy!
No ale drzwi mi nie mogę ten.
kuzynie. To siada, ja to wezmę.
Bo u mnie się nie da otwierać.
Da się.
A to ja nie wiem.
Nie rusza ci?
Czekaj, bo na trzy.
O. Jedzie czy nie?
Popchnij trochę. Ja? Wsiadaj, wsiadaj.
No.
Red Bully doda...
No. Nie, o. No.
I szkoda, że tu nie ma Red Bullów i dodaję ci na 10 minut czy na 5, że możesz latać.
No.
To by było to nie bo to by mogłeś całą mapę przelecieć. Wzięliby sobie super silnik, położyli silnik.
Ej no. Albo ten jetpack.
Na 10 minut. Chyba chciałeś powiedzieć na 10.
Nie ma.
Jetpack.
Nie ma tutaj.
Co?
No ale jakby był.
Ale chciałeś powiedzieć chyba na 10 sekund, bo na 15 minut to by było... To by to nie była ta gra. Żeby na to nie bawić.
No.
Wywalamy drzwi.
O, już kolejna stacja!
Ej!
Mów kiedy, to ja zaciągnę ręczny.
To shop, nie!
Shop?
To shop, nie.
Tak, shop.
Bo i tak mnie nic nie stać.
No, nie stać, ale to broń była pistolet.
No. A to jest Uzi? Jakiś szybki czy ten wolny?
Pistolet. Ej, a wzięliśmy tą siekierę?
Okej. A, tak, bo zwisa coś tutaj.
Kolejne! To jest stacja.
Co to jest?
Shop znowu.
Znowu shop?
No.
Na pewno?
Ej, bo ja mam mało jedzenia.
A jak to się znalazło super silnik?
Ej, pa, na kaktus.
Ja.
No woda łączy.
Oby znaleźliśmy coś, bo ja mam bardzo mało jedzenia.
Dobra, dobra, ale nie potrzebujemy, bo mamy lepsze.
Oby coś znaleźliśmy, bo ja mam bardzo mało jedzenia.
Widzę kolejną rzecz.
Where? No faktycznie. Co to jest? Widzisz już czy nie?
Na pewno nie shop, garaż, garaż, garaż.
Mów kiedy ma zaciągnąć ręczny.
Włączyłem silnik.
O. No.
Aha. Dobra. Są mutanty.
No co jest?
Nie.
Dobra, bierzemy karabin czy co?
Zaciągnąłem ręczny.
Ale najlepsze likwidują!
Wziąć pistolet?
Silnik jest włączony?
Nie wiem.
Kasper, wziąć pistolet?
Najpierw zobaczę, jak sobie poradzę z siekierą. No chodź. No chodź.
Ja się będę strzelać bardzo.
Uwaga, bo mogą przyjechać! Uwaga, dobra, dobra, dobra!
Nie, teraz znowu będzie dwa razy głód leciał. Nie, ja ginę, ja ginę, pomóżcie, pomóżcie! Pomóżcie, pomóżcie!
Dobra, Andrzej! Daj pistolet!
Ja.
Dobra, ma jeszcze 5 revive'ów.
Mamy 10.
Dobra, to użyj.
No. Zobacz, jak to używy. Zabiliście go chociaż?
Tak. Ja zabiłem.
Ja zabiłem.
Tak.
Antek, wiesz co, ty pójść pistolet, bo zmarnowałeś na całą amunicję.
No.
Nie zmarnowałem, jest 10.
Aby było więcej.
Ej, jak się otwiera ten?
Możesz revive'a?
Bombardurówkę! Siema.
Gdzie ty? Aha.
Ten spadł z nieba.
Ej, bo tam są, z tego co widzę, to nawet są OP rzeczy. Jak...
Tam w środku?
Dobra, ze siekierą jak w razie czego.
Paliwo!
Dobra, nic nie ma.
Paliwo!
Paliwo i co to?
Mogę trochę zakrętki.
Zostaw paliwo, zostaw, zostaw!
Papryka jest.
Nie, tego nie wlewamy, nie wlewamy.
Czego?
Olej, diesel, gaz.
No to wylej coś.
Ej, wziąłem u was...
Ile pieniędzy? O chłopie! Zbugowałeś się?
Ej, kolejny pistolet!
Nie, nie mów, że się zbagowałeś.
Ej, kolejny
Kto?
Co?
karabin!
Kto?
Ty.
Nie.
A dobra, nie.
Ej, mamy kolejnego karabina!
To jest ten sam, tylko on tu leżał, bo mu wydaliśmy.
Jak?
To dlaczego on ma 4?
No bo tyle miał.
A? Ale przecież jak ja...
Dobra, chciałem wylać coś, żeby był sam gaz, no ale coś nie wy.
No bo jest jakby doładowany.
Ej, a paliwo?
Ja nie biorę tego gazu, bo tych monet.
A paliwo? Paliwo bierzemy?
Tam jest pusto.
Dobra, weźcie tą siekierę.
Ale chyba tu jest...
No to wy co siekierę.
Czekaj.
To jest puste, Antoś.
Jak to?
Nie, tu jest olej, diesel, gaz.
Ale chcesz zepsuć auto, czy nie? No właśnie. Zostaw to i chodź.
Wsiadaj, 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 bo my
A ten kolejny?
Chodź.
jedziemy.
Dobra. Lecę. Tylko znów będzie to samo, że urwę drzwi.
To zrób tak, żebyś nie urwał.
Czy my mieliśmy włączony silnik?
Nie.
Ej!
Dobra, wsiadaj, bo mi na chłodnicę leciała. Wsiadaj.
Dobra! Niech te drzwi to tam niech leżą.
A drzwi?
Po co nam?
No bo nie umie nic zrobić.
No, akurat...
A właściwie po co on wywala te drzwi?
No właśnie, otwórz, ja nie wywalaj.
Który?
No guzikiem, którym się bierze, tylko trzeba przytrzymać, jakbyś nie wiedział.
A. Dobra, a wiecie, że ja mam tylko na H, U? U?
No to masz dużo.
Jedzenie!
No.
Dużo. H i połowa U.
No to bardzo dużo.
A popatrz.
A dlaczego sobie nie jadłeś na tym garażu?
Co?
Dlaczego nie jadłeś na tym garażu?
My mamy, Kasperek, ty zjadłeś tą pizzę?
Tak.
Ja mam jeszcze burgera.
Aha.
Ej, bardzo realistycznie wygląda ta droga.
Kościół! Kościół!
Guer.
Kościół!
To, no faktycznie jest tam dalej.
Kościół, kościół, kościół!
Ej, szkoda, że ja nie mam guzika do zoomowania, no.
Jak to kościół? Nie widzę.
Już? Już?
Poczekaj!
Już?
Rozjedź! Kasperek siekiera.
Bez siekiery!
Pistolet sam.
Ej.
Ja biorę pistolet.
Kasperek, to mi się wysiada.
Nic, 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 nic! Nie, ja to zrobię! Patrz to! Ty, Patrz, ja to zrobię, ja to zrobię. Pistolet tu jest. Ja to robię.
Nie, opuściłem przypadek pistolet. Jak mogę zabić? Jak ja mogę zabić?
Ała! Poczekaj!
A, toś umarł jak zwykle.
No bo
Czekaj!
nie mogłem wysiąść, bo drzwi tak to
Zabij go?
No nie, bo on jest nieśmiertelny.
Cebula, mamy cebulę gdzieś? Dobra, chodź tu! Tata!
No użyj free revive'a. Antoś jak już. No free revive kliknij. No nie mam już sprinta! Tu.
Wejdź do auta, zaraz go zamordujemy.
No używaj tego free revive'a, no.
Możemy się go przyczepić?
A nie, jesteś taki głupi.
A ten przyczep silnik.
Dobra.
Znik, wchodzę do kościoła. Nie.
Gdzie on jest? A, tu.
Dobra już. Odleciało mi się. Daj, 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 daj.
No i Antoś umarł. No bo niestety jest taki wieżaki.
Dobra, daj silnik, daj silnik.
No Adam! Dobra se.
Strzelaj, strzelaj, strzelaj.
Tam leżą moje zwłoki.
Co to takie szybkie?
To w sumie widzowie to my kończymy. No bo dojedziemy sobie później i tyle. No to to wszystko, subskrybujcie i lajkujcie i wszystko inne. Do zobaczenia.